Gładkowicz, Fighting Division Bydgoszcz. Zapraszamy.
Na wagę wchodzi Mateusz Ciechanowski. Limit wagowy został zachowany, osiemdziesiąt trzy kilogramy i sto pięćdziesiąt gramów.
Na wagę zapraszamy Bartłomieja Gładkowicza, Fighting Division Bydgoszcz. Bez problemu. osiemdziesiąt trzy dwieście.
Face to face. I reprezentant K O Z A K Gorzów Wielkopolski, Dawid Wylęgała. Limit wagowy został zachowany, równe sześćdziesiąt pięć kilogramów.
A jego rywalem będzie Maciej Szydłowski, Fighting Division Bydgoszcz. Maciej Szydłowski, sześćdziesiąt sześć sto pięćdziesiąt.
Zapraszamy do zdjęcia. I już na wadze pojawił się Elias, Eliasz Zdzikowiecki. Limit wagowy został zachowany równe siedemdziesiąt kilogramów.
Na wagę zapraszamy reprezentanta No Limits Toruń, Łukasz Sacharuk, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset.
Panowie, zapraszam najpierw face to face. Ej, ej, panowie, co jest, co jest, co? Stać. Panowie, przodem do fotoreporterów, proszę, proszę, przodem do fotoreporterów, jutro jest walka. Przodem do fotoreporterów, panowie, panowie, prze, panowie, przodem, jutro sobie rozwiążecie te problemy. Jak widzimy, emocji nie brakuje. Tak.
Nie jesteś u siebie, pamiętaj.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. W pierwszej walce zawodowej w kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów zmierzą się reprezentant Silesian Cage Club Katowice Sergiusz Huzarek. sześćdziesiąt sześć dwieście. Limit wagowy został zachowany. sześćdziesiąt sześć
Piotr Wróblewski, Berserker Team.
sześćdziesiąt sześć trzysta. Na chwileczkę. A nie, nie mają problemu tolerancji. A, czyli zachowali. Tak, zachowali, tak. O, jeden punkt. Zapraszam panowie przodem również do fotoreporterów.
Kategoria wagowa do sześćdziesięciu sześciu kilogramów, idealnie sześćdziesiąt sześć. Frontem, frontem.
Reprezentant Golden Dragon Bydgoszcz Tomasz Zysk. Limit wagowy został zachowany. siedemdziesiąt siedem kilogramów i sto gramów.
A jego rywalem będzie reprezentant No Limits Toruń, Daniel Lewandowski. Również zapraszamy już. siedemdziesiąt siedem sto.
Panowie, najpierw face to face prosimy. Kolejna walka odbędzie się w limicie wagowym do siedemdziesięciu kilogramów, a zmierzą się w niej reprezentant Berkut Arakion Olsztyn Marcin Jabłoński. sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, limit wagowy został zachowany.
I szykuje się również do ważenia jego rywal, reprezentant Berserker Team Gracjan Szadziński.
I tutaj również limit wagowy został zachowany, sześćdziesiąt dziewięć siedemset. Kolejna walka odbędzie się w kategorii wagowej do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, a zobaczymy w niej reprezentanta S B G Mainline Matt Inman! Pan Matt Inman, brawo!
Dobrze, Gracu.
siedemdziesiąt siedem kilogramów i trzysta gramów, czyli limit wagowy został zachowany.
Na wadze szykuje się już Salim Tuari, Grappling Kraków. Przeciwnik Mata Inmana w jutrzejszym pojedynku. siedemdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt, a więc w limicie. I jeszcze, jeszcze nie dojechał?
Damiana, z tego co wiem, w tej chwili nie ma. Dojedzie w ciągu godziny i zostanie zważony.
Tak. A więc poprosimy na wagę Damiana Domachowskiego, No Limits Toruń.
siedemdziesiąt siedem czterysta, limit wagowy został zachowany. Pretendent, reprezentant Chute Boxe, John Allen! Limit wagowy został zachowany, dziewięćdziesiąt dwa osiemset.
Na wagę zapraszamy mistrza organizacji X K, Michał Kijałka, Berserker Team. dziewięćdziesiąt trzy dwieście, a więc idealnie w limicie Michał Kijałka.